Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Far Cry pięć. W poprzednim odcinku wreszcie udało się wykonać ostatnie zadanie fabularne, jakie miałem na razie w regionie Whitetail, w górach Whitetail, a aktualnie nic tutaj więcej nie ma. Brakuje mi tylko trzystu siedemdziesięciu pięciu punktów, aby móc uderzyć na Jacoba Seeda. Nie wiem zbytnie co mogłem tutaj zrobić, ale zobaczymy dziennik, e, zadania poboczne i tutaj mamy skrytki preperskie, to nie, posterunki kultu, to, a to są zrobione. A uzbrojony konwój to jest jedyna misja, którą aktualnie mam dostępną. Punkt opór, aż dwieście by mi to dało. Kurczę, no byłoby dobrze to zrobić, ale to jest za trudne zadanie jak dla mnie. Posterunki kultu to mamy zrobione, okej. E, w poprzednim odcinku Eli coś mówił, że spotkamy się w Wilczej Jamie, że do zobaczenia w Wilczej Jamie, więc mam nadzieję, że tutaj coś się stanie. Chociaż, kurczę, nie wiem, mógłbym się wrócić do Tartaku Baronów i zobaczyć tą misję poboczną. Bo tutaj nic więcej niestety nie ma. Mamy niby klacz Nixon, ale to jest yy, takie zadanie, którego na pewno nie zrobię, bo to jest yy, misja, w której musimy się posłużyć wingsuitem, który niby posiadam, ale raczej nim nie umiem latać. Więc na razie sobie to darujemy i spróbujemy zrobić jakieś zadanie poboczne. Spróbujemy możliwe, że zniszczyć te helikoptery Jacoba. Chyba że coś by tutaj się zmieniło dzięki zadaniu pobocznemu, które mamy u góry. O dobra, spróbujemy to zrobić. Będzie trzeba też wrócić do Wilczej Jamy, bo niestety amunicja mi się chyba już będzie kończyła. Jak i może być problem z przedmiotami, bo nie wiem, czy mogę sobie coś nowego kupić, nie mogę, jak to ma wyglądać. Zobaczymy.
Buddy, over here. You did good here. Saved a lot of people. Thanks. Thing is, I know these fuckers. They're like clockwork. The trucks they send to pick up the next bunch of recruits are already on their way. I want to set up a little welcome party when they come through the front gates. We're gonna blow those trucks sky high so they'll never use them again. Whatever we do, can't let them get away. We gotta get ready.
Country folk know how to fix things.
O dobra, tam jest to miejsce.
It's going.
Cholera. Mam plan. Normalne miny. Nie to. Miny zbliżeniowe będą chyba lepsze. Jedna. Druga. Jeszcze miny takie, które sami musimy wybuchnąć. Ja pierniczę, no. Tyle materiałów. Aha, czemu? Mówię dlatego, że coś kliknąłem jak debil. No nie dam rady tutaj nic więcej kupić.
First thing to do is tear down those goddamn cages.
Ale to jakoś inaczej się posłużymy. Tutaj coś jeszcze jest. Może do rzucania amunicji do broni krótkiej, okej.
Been here.
No kurczę, no to był idealny plan. Ja bym chciał tutaj umrzeć najlepiej, bo ja już zrąbałem z tymi pułapkami. Robimy tak. No właśnie, musiałem tak to zrobić. Umrzemy. No bo ja tutaj za dużo rzeczy zmarnowałem, niepotrzebnie się tak zbliżałem do tych bomb e, zbliżeniowych. No spodziewałem się, że mnie nie wykryją, a tak na to chodzi, że pikało przeze mnie, więc to jest jeszcze większy bezsens. Niepotrzebnie te, te, tak ten scroll klikałem, bo jednak wtedy y, wybuchnąłem tamte poprzednie miny. I nawet mamy rakietę, ale przecież nie mogę tego zrobić, bo nie mam R P G, no. Ładunek zbliżeniowy. Jeden tu. Drugi tam. Już naszykuję sobie mołotowy na wszelki wypadek, żeby to wszystko spaliło się. No i te ładunki wybuchowe, które musimy sami aktywować. No zobaczymy. Niby mamy tutaj tą wieżyczkę, ale nie czy ona zada aż takie obrażenie, no. Te, te bomby powinny niby same wybuchnąć, jak się zbliżą, więc dobrze. Spróbujemy może to pierwsze auto jakoś zniszczyć. A, tego znaku nie możemy, no dobra. Aha, już? Tak łatwo? Tak, naprawdę? No nie mogę.
Jacob's got his eyes on you. Watch it.
Wypełniono misję, bardzo dobrze. Jeszcze helikoptery się zespałniły, no. Żeby ich coś dzisiaj trafiło. O, mapa jakaś. Klucze. Odkryto nowe miejsce, no dobra. W środku powinniśmy być chyba bezpieczni. O, idealnie, jakieś tam surowce, nie surowce. Kolejne plecaki. Więc tak, misji pobocznej tutaj aktualnie żadnej nie mamy. Mamy jedynie te klacze, klacze... Witty? A, on jest w naszej bazie faktycznie. I uzbrojony konwój. Szczerze, no wrócimy się do Wilczej Jamy, bo tam coś Eli mówił, że możemy się spotkać. I że czeka na nas, czy coś takiego, ale no raczej yy, czeka na nas, gdy wypełnimy ten próg dziesięciu tysięcy punktów. A zobaczymy jeszcze, co Willy tutaj nam powie, bo on ma chyba też jakieś zadanie poboczne.
Hey, need a word.
Chodź na słówko, no zaraz.
Sprzedamy sobie możliwe, że skóry wilków, które no mam w wysokości trzech aż. Czy ile? Jedna, druga, trzecia. Tak, dobra. Mapy wolę chyba na razie nie sprzedawać. I tak, broń. Czy mogę tutaj sobie ee, jakoś ulepszyć aktualnie posiadany karabin? Karabin wyborowy. Yy, w użyciu, ok. Ja bym sobie tutaj dołożył możliwe, że magazynek albo jakiś lepszy celownik. Obsługa minusowa, ale za to większa celność, większy zasięg. A niech już będzie, że kupimy. Lubię ten karabin. Jest akurat fajny według mnie. Zobaczymy, jak to będzie teraz. O, fajne przybliżenie net ma. Dobra, spróbujemy zrobić tą misję od Whittiego.
Damn, you really dropped off the face of the earth for a while. Place hasn't been the same since you left. Heard Tammy's plan came together. Thanks for clearing up the airwaves. Now we can get folks organized and, more importantly, get some good tunes cranking through these mountains. Unfortunately, my setup can only handle vinyl, so the selection's a little limited at the moment. But the folks around here have pretty decent taste. So, if you happen to come across any albums, toss them my way. Cool?
Mhm. Płyty. Ciekawe zadanie. Płyty zasrane. Zbierz zestawy skrzynek z winylami. To jest... Okej, mam już jedną zebraną. Nowy obiekt, obiekt odkryto. No i co, mam już to zadanie aktywne? To jest zadanie poboczne. Mamy. Parę set metrów tylko. A czy mamy na znaczniku pokazane, czy, czy jak? No tak trochę niezbyt. Więc spróbowałbym tutaj możliwe, że wyekwipować się w R P G. Jeżeli takowego będę posiadać. Tutaj nic. Wyrzutnie rakiet, dobra. No oczywiście nie możemy ten slot boczny z tego zrobić. R P G jest posiadany niby. Kurczę, no brakuje mi tylko tej jednej skrzynki z winylami, ale nie mam pojęcia, gdzie one mogą być. A tutaj żadnego znacznika no oczywiście nie ma pokazanego, jak się tak obkręcam. Hmm. Mogę za to zadanie to dostaniemy jakieś punkty. Ruch oporu dwieście, ok. Hmm. W takim razie jak ja będę szedł do przodu, co ta odległość się zmniejsza, czy jak to ma wyglądać? trzysta sześćdziesiąt dziewięć.
Czyli co, idziemy w takim razie dobrym kierunku? sto trzydzieści osiem. Niby tak, no. Nie wiem, czy to tak zadziała, ale na mapie powinien być jakiś znacznik tych winyli. Tak mi się przynajmniej zdaje, no. Zobaczymy. siedemdziesiąt siedem. Skrzynka z winylami, dobra. Tak to szedłbym jak idiot, tylko że to wyglądało, jakby ona była w jakiejś jaskini, więc wydaje mi się, że raczej tam mogą być przeciwnicy. Też widziałem parę easter eggów, więc następną lokacją, jaką wybierzemy, jeżeli to nie będzie problem, to byłaby chyba lokacja Harka, Herka, Hurka. Nie wiem, jak zbytnio mogę jego imię odmienić, jak i też wypowiedzieć czasami. Ale chodzi o no, postać, która się już pojawiała w wielu Far Cry'ach, o której nie miałem na początku pojęcia, jak grałem w czwórkę, ale potem już trochę się doedukowałem i już wiedziałem, o co chodzi. O nie. Ja pierniczę, no oczywiście, że musi być ten gościu. Dobra, idealne kliknięcie. Ile to zadaje niby obrażeń, że nic mu to nie bije? Skoro mi się przyda. Dobra, nie zabrałem. Hop, dobra, odnawiam się życie, bardzo dobrze. Bo to nie wiem, czy przypadkiem się nie spierniczę stąd jakoś. Ale ciekawe, że już miałem jedną skrzynkę z winylami zebraną. Może, że w jakiejś lokacji przez przypadek to zrobiłem. To był chyba błąd. To był ogromny błąd. <laughs> Na niedźwiedzia z er pe gie. Co za... Brak szacunku. Mamy coś. Że coś jeszcze jest? O. E, to robiło się tak. E i teraz to. O, zajebiście. Szczerze, bardzo pomysłowe to jest akurat. W sejfie powinniśmy znaleźć, tak mi się wydaje, czy coś koło chyba pół tysiąca dolarów, czy tej waluty? Tak, dolarów. No, prawie pół tysiąca, chyba tam coś koło czterystu, tak mi się wydaje. Tutaj notatka. O, alkohol, bardzo dobrze, przyda się do tworzenia oczywiście, że yy, yy, miksturek. I tutaj mamy amunicję do broni krótkiej oraz... Co to jest takie drugie? Amunicja przebijająca, aha. A w R P G to mamy normalne pociski wybuchowe i, nie wiem, podpalające? Możliwe, że tak.
No, amunicję mam już pełną do broni krótkiej, dobra. Teraz skoro możemy wrócić, to bardzo dobrze, cieszy mnie to. No i co, i w takim razie będę mógł zwrócić mu to zadanie, to już będzie koniec, bo nie było napisane, ile tych muszę winyl, winyli zdobyć, ale wydaje mi się, że chyba tak. Słabo też, że musimy ten znacznik jakoś na mapie znaleźć, ale przynajmniej wiemy, gdzie iść, a nie jakoś tak na ślepo.
You think you're ready? You're not.
Więc chociaż tyle.
There's always something else you need.
Jakieś amunicje, nie amunicje.
Cool. These babies are going on the air pronto. You come across any more? I'll add them to the playlist. Hey, man.
Wiesz, drugi zestaw skrzynek z winylami. Mhm. Drugi zestaw skrzynek mu się zachciało. Eee... Okej, tutaj to jest. Czy ja nawet nie mam pokazanej tutaj odległości, tak? Mhm. Czyli faktycznie to była pierwsza skrzynka na parę. No... Hmm. Coś mi się nie uśmiecha na razie to zadanie. Tak chciałbym zrobić ten uzbrojony konwój, ale kurczę, no nie da rady go zrobić chyba. dwieście dwadzieścia pięć punktów mi brakuje, a za to zadanie dostanę dwieście. On dwieście tylko dostanę, więc jest i tak problem, jeżeli chodzi o te surowce. Chociaż możliwe, że jakbym zniszczył jakiś konwój uzbrojony, byłoby lepiej. No spróbujemy może to zrobić dzisiaj jeszcze. Spodziewałem się, że za chociaż jedną skrzynkę z winylami dostanę jakieś nagrodę, bo jednak no to byłoby przedstawienie całego tego zadania, można by powiedzieć. A to jednak kij mi w oko na to wychodzi, więc nieciekawie. Mogę modyfikować śmigłowca, ciekawe. Handluj. Helikoptery, aha, muszę kupić siedem koła albo siedem dwieście. Albo samoloty zablokowane. A no niektóre kosztują dwa tysiące tylko, albo są zablokowane, więc szkoda. Niech już będzie. Szkoda, że to nie działa tak jak w czwórce, że w momencie odblokowania chyba jakiejś strażnicy czy czegoś tam innego, to na parkingu leżał sobie yy, taki jakby mini śmigłowiec, czy jakieś takie małe byle co, którym dało radę latać, ale niestety nie za wysoko, jak i też nie za daleko, bo jednak gdy mieliśmy nieodkrytą mapę, to niestety nie mogliśmy nic więcej zrobić, co było no, według mnie dość dużym problemem. Wtedy to było trochę logiczne, bo jednak traciliśmy tam sygnał i tak dalej. No kurczę, no bez sens trochę. Więc teraz, żeby dotrzeć do tamtego miejsca, myślę, że będą jakieś problemy, bo jeszcze to są helikoptery, które oczywiście latają, więc... E, hmm. Nie wiem, czy damy radę jakoś zmusić do lądowania, bo oczywiście zestrzelenie zaszło znacznie lepiej. Pewnie nie. Dobra, dało radę wyjechać. Więc tak, taktykę mam taką, że możliwe, że spróbujemy zrobić taką akcję, że te samoloty na mnie się, znaczy helikoptery na mnie się sfokusują. Więc możliwe, że to będzie jakiś progres.
Mam przechwycić tę ciężarówkę, nie zniszczyć, okej. Ale cały czas niszczyłem, no to ciekawe. A też dostawałem niby za to jakiś punkt, ale i tak no. Nie lepiej byłoby to po prostu zniszczyć? Nie mam pojęcia. Zresztą w pewnym stopniu byłoby trochę za szybkie, mam wrażenie. Naprawdę, kolejny helikopter. O, ten się zniszczył, okej, czyli musiał na to wychodzi, że przywalić w drzewo. Jak mnie zauważył, bo wtedy pewnie zmienił tor lotu, no i... I dla mnie Gucci Gang. Kurczę, no trochę przykra sprawa, że nie ma tutaj więcej zadań pobocznych, tylko jakieś takie gówna, typu szukanie winyli. Jak potrzebuję, kurczę, trochę się ponaparzać. Ale coś mi się wydaje, że ta walka z Jacobem Seedem nie będzie wcale taka prosta. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na innych rejonach mapy, czyli w regionie Faith, do którego się udamy no pewnie za parę odcinków, jak i w rejonie Johna Seeda, bo jednak e, one akurat wymagają znacznie większego pułapu punktów. Przez to może być trudniej, ale no jeszcze zobaczymy, bo nie chcę tutaj niczego wykrakać, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Czyli tutaj jak mam zniszczyć helikoptery, to nie wystarczy zniszczyć tylko tego oznaczonego, tylko muszę wszystkie zniszczyć? Wydaje mi się, że chyba tak. Oj, tutaj jest ten znak, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, że tak dziwnie wygląda. Myślałem, że to jakiś ptak czy coś innego. Jak widać, to nie. Zniszcz, no, byłoby dobrze. Czy mam jakiś lepszy kran? No nie. Same przedmioty do rzucania. Mięso też. Pewnie oprawianie zwierząt będzie. O nie, na razie wolę pozostać przy tych nożach do rzucania. Schronisko, dobra. O, ciekawa lokacja. Ja aż tam wysoko muszę dotrzeć. A najgorsze jest to, że one po całej mapie sobie latają i pewnie jak zacznę je naparzać, to one możliwe, że znikną, no i tyle z tego będzie. Nie wiem, czy jest jakaś rakietnica, która ma naprowadzane rakiety. Wydaje mi się, że raczej na pewno nie. Tam chyba będzie to zadanie poboczne ze skokiem, tak? Klacznicą, no właśnie. A szkoda. A czyli do wszystkich tych punktów mogę na to powiedzieć, że odbywać szybką, tak, szybką podróż mogę robić. Myślałem, że tylko do tych, ee, do tych, do tych, można powiedzieć, że kluczowych. A to powiedzieć, że do wszystkiego, więc dobrze. Tylko do tych base jumpów i tak dalej nie mogę robić. Dog, hotel, dobra. No nie.
Damn.
Borsuk?
If you find yourself running low on funds, the best way to make a quick buck is to go hunting. There's a lot of folks out there who'll pay good money for meat and skins.
We all starve if it's up to the call.
Okej, odkryto miejsce Rosomak, dobrze.
I don't know how to hunt your own food. You look like you Can handle a weapon.
No może i wygląda na kogoś, kto umie posługiwać się bronią, a na pewno nie umie się posługiwać, kurczę, R P G-iem na latające helikoptery. To jest kolejny spluwa do wynajęcia. No kurczę, no one są za szybkie. No już prawie je doganiałem, a tak to musiałem się zatrzymać na tego zasranego rosomaka. No ta spluwa do wynajęcia.
You gotta take the fight to Jacob.
Z lwem? Nie, pies to jest okej. Dziwnie wyglądał.
How's it going, mister?
Kurczę, no byłoby dobrze zniszczyć jeszcze te e, obozy kultu, bo jednak one mogą dać dużo punktów, tylko że nie wiem, gdzie one mogą być zlokalizowane. No nie, skunks jeszcze. Czy trafię tak? Pewnie nie. No nie mogę z tym skunksem, no. No to super po prostu. Ileż oni mają punktów życia, no. To jest nie, nienormalne jakieś. I też niemoralne. Czy tutaj nie będzie gościu do uratowania? Pewnie, że jest chyba. O nie. Gówno kompletne. Kurczę no. Pół kilometra już są. Jeszcze tamten gościu to nie był zakładnik, więc nawet niepotrzebnie go ratowałem. Ile mam strzał? Nawet nie wiem. Stacja radiowa. Dobra. Wyzwól posterunek kultu, tak jest. Szkoda, że tych posterunków nie mam pokazanych na mapie normalnie, tylko sam muszę je kurczę odkrywać. Tak to w czwórce było praktycznie wszystko pokazane na mapie, jeżeli chodzi o te aktywności, które mogliśmy zrobić. Tak to potem po przejęciu e, dzwonnic, chyba tak to się nazywało. O nie, stacje radiowe to chyba były też. To dopiero odkrywaliśmy resztę terenu i mogliśmy tam normalnie sobie latać. O, to jest też jakiegoś gościa, ale nie wiem, czy dobrze myślę. Chyba nie.
Animals. Because if we do not, we will cease to exist. A great collapse draws near. There will be wars and famines and death. It will be the end of the world as we know it. But for those of us who are prepared, those of us who are trained,
Ja pierniczę znowu. Dobra. Noże, poproszę. Skończyła mi się amunicja? Tak, dobra, jeszcze lepiej. A, jeszcze strzał do łuku nie mam, no pewnie. O, no dobra. Ja pierniczę. Dobra, chyba dostali. O, i helikopter, no pewnie. Od góry jeszcze? Amunicji mamy nawet sporo. Nie to, anuluj. Też nie to. O nie. Leczenie, proszę. Że jaka muzyka się włączyła, co jest? O, tamten został wskrzeszony? Serio? Na niego się chyba nie opłaca noże marnować, ale zobaczymy, ile pocisków przyjmie niby na klatę. Więcej niż się spodziewałem. Okej. Aha. Dobra, jest dobrze nawet. A, przeżył to jeszcze. Wreszcie. A, rakiety, no dobra. Klucze, dobra, bardzo dobrze. Niezbyt ile tutaj tych ludzi jeszcze zostało, ale chyba... Nie wiem, ostatni? Tak, ostatni! Stacja radiowa Pinko. Pinko, dobra, jest. Pewnie za nie dostanę gówno punktów, tak mi się coś wydaje, ale może chociaż stówka będzie. Albo jakieś zadanie poboczne by mi się tutaj odblokowało. Też byłoby wyśmienicie.
Helikopter dwieście dwadzieścia pięć punktów. Tak, kolejny poziom. Czas z nim skończyć.
I'm hearing reports that the cult's beefed up the defenses in all of their outposts countywide. Watch yourself.
Uważaj na siebie. O, ho, ho. Pokonaj Jacoba Seeda. Poluje na mnie, czas z nim skończyć. Clutch Nixon, misja poboczna, okej.
Looks like you took the radar station, Dep. That's great news. Cult can't train there anymore, and hell, now we got a damn good view of our land.
Witam, pasuje. Bardzo fajnie, że to zrobiliśmy.
Eli says you're bringing a whole lot of pain to these damn Peggies.
Nie wiem zbytnio ile dał nam punktów, ale na pewno minimum to było dwieście punktów. Zapewnił nam kolejny poziom, więc bardzo dobrze.
I could really use your help with something.
R P G mi się chyba nie przydadzą, mapa będzie dobra. Tutaj nic innego nie ma.
Can't just leave it like this.
Same R P G tutaj są i amunicje do R P G-ów.
The militia can put the
Dobra, więc na to wychodzi, że progres taki, jaki chciałem, mamy zrobiony. Na Jacoba Seed raczej e, dzisiaj nie będziemy marnować czasu, bo nie wiem zbytnio ile to zajmie, ale na, na pewno w, w następnym odcinku to zrobimy, więc póki co to kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam, że wam się odcinek podobał. W następnym odcinku. Siemka!